A dzisiaj Wam pokażę, w sumie już pokazywałam na odcinku, ale po prostu to jest short z tych innych rzeczy. Co mówiłam? Proszę, tu mamy naklejkę, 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 tu mamy naklejki, te karty na piosenkę, płytę. Ogólnie to sobie razem zobaczymy na tym shorcie, bo tego na odcinku nie odpakowywałam. Box, karta, to jest karta z napisem. I udało mi się, znaczy, yy, powiem prawdę, że to i moja mama układała. <laughs> Mogła. I pokażę Wam teraz koszulki. Proszę, tu są moje bluzki, to jest pierwsza z ostrym. To są Daniel, Justek, Wera, Czajnik, Kinia, Ostry. Widziałem dwa razy Ostry? Może tak, ale to jest Daniela, Kaskadero, Justek, Werka Superka, Czajnik, Kinia Tymoszuk, Ostry i Wika. Proszę, druga, Friends. Jeszcze Wam to teraz pokażę. Proszę, tu jest ta pierwsza Friends. Tu mamy drugą. A teraz Wam pokażę prezent od mojej siostry. Dobra, to jest od mojej siostry. Proszę, tu Wam pokażę mikrofon. Ogólnie to poczekajcie, obrócę sobie kamerkę. Dobra, tu mamy mikrofon. Tu do śpiewania. I to jest moja laleczka, ona jest taka ładna. Tu ma ręce, ona ma taką ładną bluzę i to jest napisane Rainbow, chyba to jest Rainbow. Hi. Buty, jakie ma piękne kozaczki. I ona ten mikrofon, czekajcie, może założyć do ręki, no włożyć do ręki. Patrzcie. I sobie śpiewa, oderwać, albo sobie tu przyczepić i śpiewać. I tu mamy głośnik, gdzie te naklejki się przyczepia na głośnik, więc sobie przyczepimy kilka. Pewno weźmiemy tą tęczę. Tu dajemy. Proszę. O! Damy sobie ten Rainbow High na samej górze. Dobra, i tu jeszcze ostatnio damy to może taką nutkę. Jeszcze musimy się spieszyć. Dobra, więc to mój zestaw od siostry. Dobra, odpakowujemy wszystko szybko. Ogólnie ja muszę to sama rozpakować, a zaraz Wam pokażę wnętrze. Otwieramy. Okej. Mamy to. Mamy płytę Friends, Friends. Ona się tak fajnie zamyka, więc to jest moja płyta, a ja się z Wami żegnam. Bye!